Zakładasz szerokie spodnie i czujesz, że nie wyglądasz dobrze. Nie zawsze winne są spodnie. Często to bluzka rujnuje cały look. Dzisiaj pokażę Ci dziesięć bluzek bardzo łatwych do zestawienia, które na pewno masz już w szafie. Sprawią one, że będziesz wyglądać na wyższą, szczuplejszą i w stylu, który emanuje pewnością siebie bez wysiłku. Zostań do końca, ponieważ ostatnia bluzka jest przez mało kogo brana pod uwagę, a może stać się twoją najlepszą sojuszniczką, by wyglądać elegancko za każdym razem, gdy się ubierasz. Bluzka numer dziesięć. Istnieją kroje, które działają jak magia, bez potrzeby robienia zamieszania. Bluzka kopertowa jest jednym z nich. To ten typ ubrania, który z wdziękiem otula talię, wydłuża tułów i rysuje kobiecą sylwetkę. Nawet w te dni, kiedy ciało wydaje się być nie w sosie. Kiedy zestawisz ją z szerokimi spodniami, rezultatem jest czysta równowaga wizualna, struktura na górze i płynność na dole. Jest idealna do zatuszowania szerokich bioder lub stworzenia krągłości tam, gdzie wcześniej były tylko proste linie. Jej ukośne skrzyżowanie tworzy iluzję optyczną, która wyszczupla bez wysiłku. Ale uwaga! Unikaj zbyt grubych kokard, błyszczących tkanin, które przyklejają się jak folia i krzykliwych wzorów. Klucz tkwi w eleganckim umiarze. Pomyśl o matowej tkaninie, w odcieniu biżuteryjnym lub neutralnym, z czystym skrzyżowaniem i dekoltem, który sugeruje, ale nie zaprasza. Kobieta, która wybiera bluzkę kopertową, nie szuka atencji, wybiera, jak opowiedzieć swoją historię za pomocą krojów, które szanują jej ciało i kolorów, które przemawiają z delikatnością. A jeśli to cię zaskoczyło, poczekaj na kolejną bluzkę, bo jej elegancja płynie prosto z kołnierza. Jeśli podobają ci się te rady, zasubskrybuj kanał. Tutaj rozmawiamy o modzie, tak, ale przede wszystkim o poczuciu własnej wartości, o stylu i o kobiecej sile. Bluzka numer dziewięć. Dekolt typu halter. Dekolt halter ma swój własny język. Dyskretny, wertykalny, kobiecy. To trik stylizacyjny, który wydłuża szyję, podkreśla ramiona i łagodzi rysy twarzy bez uciekania się do przesady. Z szerokimi spodniami tworzy nowoczesną i harmonijną grę proporcji. Na górze czysta struktura, na dole ruch. Sekret tkwi w lejących się tkaninach. Unikaj przezroczystych materiałów i modeli, które odsłaniają plecy, jakbyśmy były na imprezie na studiach. Tutaj szukamy elegancji, nie nostalgii. Idealny przykład Salma Hayek. Mając prawie sześćdziesiąt lat, widzieliśmy ją na wydarzeniach noszącą ten typ dekoltu z naturalnością, której pozazdrościłoby jej wiele dwudziestolatek. Jeden z jej najbardziej pamiętnych looków. Czarna bluzka halter, lejące spodnie i usta w kolorze czerwonego wina.
Typ kobiety, która wchodzi do sali i nie potrzebuje przedstawiania. Energia mówi wszystko. Elegancka bluzka halter może zmienić podstawowy zestaw w manifest stylu. Wyobraź ją sobie w kolorze szampana, z satyny, z szerokimi spodniami w kolorze cielistym i sandałami na rozsądnym obcasie. Już możesz poczuć zapach drogich perfum i usłyszeć szeptane komplementy. Ten krój jest dla ciebie, jeśli już zrozumiałaś, że styl nie polega na pokazywaniu, ale na sugerowaniu. Bluzka numer osiem. Bluzka z jedwabiu lub satyny. Jest coś w miękkim blasku jedwabiu, co zmienia wszystko. Bluzka z jedwabiu lub satyny nie potrzebuje ozdób, ani kokardek, ani cekinów. Ona sama wykonuje całą pracę. Jej płynne opadanie towarzyszy ciału, jakby znało je od zawsze, a kiedy spotyka się z szerokimi spodniami, rezultat jest po prostu boski. Kobieta w jedwabnej bluzce z nikim nie rywalizuje. Ona już wygrała. Dlaczego? Zrozumiała, że luksus nie polega na cenie, ale na kolorystycznej ciszy, na krojach, które nie przeszkadzają, na kolorach, które rozświetlają twarz bez wysiłku. Granat, kość słoniowa, szmaragdowa zieleń, głęboka czerń. Ale tutaj obowiązują święte zasady. Nie używaj modeli zbyt obcisłych, przesadnych połysków i tkanin, które gniotą się od samego patrzenia na nie. Jedwab mówi cicho, ale z autorytetem. I ty powinnaś robić to samo. W tego typu ubraniu nie tylko wyglądasz na bardziej wysmukloną, wyglądasz jak kobieta, która czuje się jak w domu we własnej skórze. A jeśli myślisz, że widziałaś już to, co najlepsze, poczekaj, aż poczujesz, jak kolejna bluzka wnosi nutę eleganckiej zmysłowości. Bluzka numer siedem. Dekolt w łódkę to poezja wizualna. Ramuje ramiona, wydłuża szyję, łagodzi dekolt. To ten krój, który nie krzyczy zmysłowością, ale pozostawia ją domyślną w każdym ruchu. Idealny do zrównoważenia sylwetki z szerokimi spodniami, ponieważ tworzy górną poziomą linię, która wizualnie harmonizuje ciało. Wyobrażasz sobie tę bluzkę w perłowej bieli z rękawami trzy, cztery. Dodaj sandały na kwadratowym obcasie, białą torebkę do ręki i delikatny naszyjnik. Tu look, który mówi: tak, jestem tutaj i nie muszę podnosić głosu, żebyś mnie zauważył. Kto opanował ten dekolt jak nikt inny? Melania Trump ze swoim europejskim krojem. Ten krój jest niemal jej osobistym podpisem, czy to z lnu, bawełny czy jedwabiu. Melania przypomina nam, że dojrzała kobieta nie traci piękna, tylko czyni je bardziej złożonym, ciekawszym, bardziej swoim. Unikaj wersji z grubymi gumkami, tkanin, które się odznaczają, lub dekoltów, które opadają co dwie minuty. Elegancja nie powinna wymagać poprawiania co pięć kroków. Kobieta z dekoltem w łódkę projektuje spokojną pewność siebie, tę, która rodzi się z czucia się komfortowo we własnej skórze. A to, co nadchodzi teraz, moja droga, wnosi odrobinę dramatyzmu, ale tego dobrego. Bluzka numer sześć. Bluzka z bufiastymi rękawami. Są dni, kiedy chcesz czuć się lekka, płynna, bez sztywności, ale też silna.
Tutaj wkracza bluzka z bufiastymi rękawami, jedno z tych ubrań, które łączą strukturę i ruch w sposób niemal poetycki. Ten typ bluzki ma zdolność dodawania prezencji każdemu zestawowi, nie popadając w teatralność. Kiedy wybierasz rękaw o umiarkowanej objętości, dobrze umieszczony na ramieniu, z czystym opadaniem i szlachetną tkaniną, tworzysz sylwetkę, która oddycha elegancją z osobowością. Jest idealna, jeśli masz wydatne biodra, ponieważ równoważy figurę z wizualną inteligencją, a jeśli twoje ciało jest bardziej proste, dodaje mu wymiaru bez potrzeby szukania komplikacji. Wyobraź sobie bluzkę w bladym odcieniu z subtelnie bufiastym rękawem do łokcia, okrągłym dekoltem i tkaniną z satynowanego lnu, zestawioną z szerokimi spodniami w kolorze kremowym i neutralnymi butami. To idealna mieszanka delikatności i siły. Idealna na elegancką kolację lub po prostu by iść jak ktoś, kto wie, że ma kontrolę, bez potrzeby udowadniania tego. Ale uwaga! I mówię to z miłością. Gigantyczne rękawy, które wyglądają jak balony imprezowe, źle wykonane marszczenia i agresywne wzory są zakazane w tym królestwie. Objętość musi mieć cel, nie tylko prezencję. Wybór tego typu bluzki jest jak powiedzenie: jestem tu z historią, ze stylem i z o wiele większą pewnością siebie niż dwadzieścia lat temu. Nigdy nie jest za późno, by wymyślić się na nowo z elegancją, ponieważ styl nie ginie z wiekiem, on się udoskonala. Przygotuj się, bo to, co następuje, przypomni ci, że twoja talia ma jeszcze wiele do powiedzenia. Bluzka numer pięć. Bluzka z baskinką. Peplum, peplum. Baskinka. To nie jest byle jaka bluzka. To dzieło kobiecej architektury. Ma magiczną zdolność definiowania talii na nowo, podkreślania naturalnego kształtu ciała i wprowadzania eleganckiej struktury, bez uczucia ściskania. Jest jak rzeźbiarz, który pracuje z tkaniną zamiast marmuru. Idealna dla tych, które czują, że ich talia zmieniła się z biegiem lat. Baskinka odzyskuje ją z subtelnością, tworząc harmonijną figurę bez wysiłku. Daje to uczucie prostej postawy i wyrzeźbionej sylwetki, którego tak bardzo szukamy. A żeby działała jak należy, oto kluczowa rada. Nie używaj przesadnych falban, grubych tkanin, które robią wizualny hałas, i krojów, które kończą się dokładnie tam, gdzie nie powinny. Prawidłowa baskinka zaczyna się lekko nad talią i opada z gracją. Nie pogrubia, lecz towarzyszy. Porozmawiajmy o inspiracji. Victoria Beckham, absolutna ikona wyrafinowanego minimalizmu, uczyniła z baskinki jedną ze swoich cichych broni. W wielu jej projektach i na niej samej widzimy ją w czystych krojach, w neutralnych tonach i zawsze zestawioną z szerokimi spodniami. Nic przypadkowego, wszystko przemyślane, wszystko nieskazitelne. Wybierz swoją bluzkę z baskinką w tonach, które podnoszą twoją prezencję bez wysiłku. Czerwone wino, głęboka czerń, granat. Możesz również zdecydować się na tony takie jak szmaragdowa zieleń czy szampan, jeśli chcesz świetlistej delikatności, nie tracąc na sile wyrazu.
Unikaj bardzo pastelowych kolorów lub przeładowanych wzorów. Baskinka ma już wystarczającą prezencję sama w sobie. Tutaj mniej znaczy więcej i lepiej. Ta bluzka nie tylko zaznacza sylwetkę, redefiniuje postawę, a kiedy stoisz prosto, świat odpowiada. To nie tylko tkanina, to postawa. To subtelny sposób na powiedzenie: wciąż tu jestem i to lepsza niż kiedykolwiek. Ponieważ dobrze obramowana talia nie szuka aprobaty, ona projektuje siłę. A teraz przechodzimy do bluzki, która wykorzystuje kolor i wzór jako swojego najlepszego sojusznika. Bluzka numer cztery. Bluzka z dyskretnym wzorem. Dobrze dobrany wzór jest jak szept stylu. Nie musi podnosić głosu, by zostać zauważonym, ale uwaga, bo źle dobrany może krzyczeć rzeczy, których nie chcemy powiedzieć. Bluzka z dyskretnym wzorem to wszechstronny klejnot, który dodaje osobowości, światła i ruchu każdemu lookowi z szerokimi spodniami. Kiedy wzór jest drobny, w delikatnych tonach i zharmonizowany, efekt jest upiększający. Rozświetla twarz, łagodzi zestaw i dodaje życia bez popadania w przesadę. Trik. Wybieraj wzory, które towarzyszą, a nie dominują. Żadnych gigantycznych kwiatów, które wyglądają jak wyjęte z obrusu, ani krzykliwych motywów zwierzęcych, ani kontrastów, które tną figurę na kawałki. To, czego szukamy, to ciągłość wizualna, piękno bez krzykliwości, małe kwiatki, delikatne groszki, subtelne wzory, cienkie paski. Idealną opcją byłaby bluzka z krepy, na perłowym tle z małymi matowymi złotymi groszkami, z lejącymi rękawami, subtelnym dekoltem w serek i szerokimi spodniami w kolorze terakoty. Rezultat: równowaga, świeżość i naturalna elegancja. Idealna na lunch z przyjaciółkami lub spotkanie, gdzie chcesz wyglądać kobieco i wyrafinowanie, nie starając się zbytnio. Ponieważ istnieją wzory, które sprawiają, że wyglądasz na przebraną, i inne, które wydają się być stworzone tylko dla ciebie. A jeśli myślisz, że koronka została w przeszłości, właśnie odkryjesz jej najbardziej aktualną wersję. Bluzka numer trzy. Bluzka z nowoczesnej koronki. Tak, koronka, ale nie ta, którą nosiłyśmy w latach dziewięćdziesiątych, na cudzych weselach. Nie ta, która wydaje się sztywna, z dziwnymi połyskami i tym efektem świątecznego obrusu, o który nikt nie prosił. Mówię o nowoczesnej koronce. Czystej, strukturalnej, z subtelnymi wzorami, które pieszczą skórę zamiast ją przebierać. Ten typ bluzki jest idealny, gdy chcesz dodać tekstury, romantyzmu i wyrafinowania bez popadania w kicz. Kiedy jest dobrze użyta, koronka ma bardzo kobiecą siłę wizualną, która przekazuje dojrzałość, elegancję i zmysłowość, ale z klasą. Nic wulgarnego, nic oczywistego. A jeśli myślisz, Że koronka to rzecz z minionych epok? Przypomnij sobie Monicę Bellucci, która potrafiła ją nosić w jej najbardziej wyrafinowanej i potężnej wersji. Jej looki w czarnej lub bordowej koronce, zawsze stonowane, zawsze zmysłowe, przypominają nam, że dojrzała kobieta nie potrzebuje przesadnych dekoltów, by być niezapomnianą. Jej spojrzenie, jej postawa, wybór tkanin mówią wszystko. Teraz wyobraź sobie bluzkę z koronki w kolorze złamanej bieli, rękawy trzy cztery, zabudowany dekolt i podszewka w tym samym odcieniu, zestawiona z szerokimi czarnymi spodniami o klasycznym kroju, sandałami w odcieniu nude i strukturalną torebką. To jak romantyczny szept w pokoju pełnym kobiet z prezencją. Trik polega na równowadze. Zostaw na boku koronki w bardzo jaskrawych kolorach lub podszewki, które przyklejają się do ciała, jakby nie chciały cię nigdy puścić. Dobra koronka potrzebuje powietrza, elegancji, przestrzeni, by światło przenikało ją z delikatnością. Bluzka z nowoczesnej koronki nie jest tylko po to, by dobrze wyglądać. Jest po to, by przypomnieć ci, że wewnątrz ciebie wciąż mieszka ta kobieta, która uwielbia samą siebie z bliznami, historią i ogromną ilością stylu. A kolejna bluzka nie tylko pieści ciało, ale też daje mu ukojenie. Bluzka numer dwa. Bluzka z cienkiej dzianiny. Istnieją ubrania, które nie muszą się wyróżniać, by zostawić ślad. To te ciche, te, które nie robią hałasu, gdy wchodzisz, ale które wszyscy pamiętają, gdy wychodzisz. Bluzka z cienkiej dzianiny jest właśnie taka. Wizualna pieszczota, miękki uścisk, który towarzyszy ciału bez ściskania, bez odznaczania, jedynie podkreślając to, co już jest piękne. Ten typ bluzki jest idealny do zestawienia z szerokimi spodniami, ponieważ tworzy idealny kontrast między strukturą a płynnością. Podczas gdy spodnie wprowadzają ruch, bluzka z dzianiny obejmuje z czułością. A kiedy tkanina jest dobra, lekka, ładnie się układa, bez niepotrzebnej przezroczystości, rezultat to całkowita równowaga. Kobieta, która opanowała to ubranie jak nikt inny. Julianne Moore, która uczyniła z cienkiej dzianiny część swojego osobistego podpisu. W monochromatycznych lookach lub delikatnych połączeniach widzimy ją błyszczącą tym minimalizmem, który nigdy nie wychodzi z mody, ponieważ królowa nie musi przesadzać, wystarczy, że dobrze wybierze. Ale uwaga! Ani gruba dzianina, która pogrubia sylwetkę, ani ultracienka dzianina, która odsłania każdy szew biustonosza. Szukamy tego złotego środka, który czuje się jak druga skóra, ale wygląda jak deklaracja stylu.
Noszenie bluzki z cienkiej dzianiny ma też moc, którą często przeoczamy. Łączy cię z delikatnością. W świecie, który ciągle wymaga twardości, szybkości i perfekcji, ubranie się w coś, co płynie razem z tobą, co nie uciska i nie przeszkadza, jest aktem miłości własnej. Pozwala ci poruszać się naturalnie, oddychać swobodnie i skupić się na tym, co ważne. Twoja obecność, twoja rozmowa, twoja esencja. Czasami wybór tego, co miękkie, jest cichą formą przypomnienia sobie, że zasługujesz na to, by czuć się dobrze, nie rezygnując ze stylu. Przygotuj się, bo ostatnia bluzka nie ma w sobie nic z podstawowej. Bluzka numer jeden. Nowoczesna bluzka koszulowa. Dotarliśmy na szczyt. Koszula, ale nie byle jaka koszula. Mówię o nowoczesnej koszuli, zaprojektowanej na nowo, zinterpretowanej na nowo, z czystymi liniami i precyzyjnymi krojami dla kobiety, która nie musi przyciągać uwagi, ale chce zostawić swój ślad. Ta bluzka to elegancki joker. Pasuje do szerokich spodni z lnu, jedwabiu, gabardyny i w każdym zestawieniu zmienia look w coś majestatycznego, wyrafinowanego, zamierzonego. I nie, nie mówimy o tych sztywnych, nudnych koszulach korporacyjnych. Ta nowa wersja nadchodzi w miękkich bawełnach, lekkich popelinach, z subtelnymi detalami, strukturalnym kołnierzem, rękawem trzy czwarte, minimalną asymetrią. Wyobraź sobie czystą biel, kontrolowany oversize, w połowie włożoną w szerokie spodnie w kolorze wielbłądzim. Dodaj matowe złote kolczyki, koralową szminkę i minimalistyczne sandały. To typ zestawu, który nie potrzebuje przedstawiania. Mówi sam za siebie. A kto pokazał nam siłę dobrej koszuli jak nikt inny? Jennifer Lopez. Jej zdolność do przekształcenia prostej białej bluzki w akt wizualnej dyplomacji jest imponująca. Nosiła ją ze spodniami o klasycznym kroju, spódnicami ołówkowymi, a nawet z dżinsami. Zawsze elegancka, zawsze nowoczesna, zawsze bez przesady. Piękno nowoczesnej koszuli tkwi w subtelnych detalach, które zmieniają wszystko. Nawet biżuteryjny guzik czy asymetryczne zapięcie mogą zmienić białą koszulę w cichą deklarację stylu. To w tych małych wyborach żyje elegancja, w tym, co wydaje się proste, ale zostało przemyślane z intencją. Nowoczesna koszula jest dla tej królowej, która nie chce już wyglądać młodziej, chce wyglądać bardziej na siebie, pełniejszą, bardziej obecną. Nie musi przebierać się w trendy. Jej styl jest spokojnym stwierdzeniem, ponieważ zrozumiała, że prawdziwa elegancja nie polega na odejmowaniu sobie lat, ale na dodawaniu sobie prezencji. Zakończenie. Jeśli dotarłaś aż tutaj, napisz w komentarzu: mój styl, moja siła.